Approaching hot zone perimeter, switch to surface scanning.
Surface scanning on. Activity nominal.
What? No hospitality today?
We have contact, 2 o'clock, closing in.
Sit tight, we got company.
Jesus Christ! I can't believe I'm out in the shit on my birthday. I'm supposed to be doing blow off a stripper's ass right now. And I hope you got me a good present, Stone.
All right, Alpha, listen up. Bravo team was protecting a scientist in one of the old museums in Cairo, but HQ lost contact around 0900 hours.
Mental wants to fry the earth, and we're protecting a museum?
This guy thinks he can figure out how to power up the time lock.
Bullshit. Research don't kill aliens. Big guns do.
Whatever. Time machine or no, Bravo's out there alone. We get in there, we recon Bravo, we go home. If everything goes tits up, the professor is our top priority. Are we clear?
Clear as nar shit.
Rodriguez?
Warning, warning, warning.
We've got incoming. Take evasive action. Breaking right, hold on. I got it, I got it.
Siema, tutaj DeV, a to jest Serious Sam 3. Gra wyszła już dość dawno, ale dopiero teraz się do niej dorwałem. No i mam zamiar ją przetestować. Jest to prequel wcześniejszych części, czyli pierwszego starcia, drugiego starcia i dwójki, w którą nie grałem.
Let's hope they can read a map.
No nic, idziemy. No, całkiem ładnie wygląda. O, pierwszy gowiednik do ubicia.
Shit!
Aha.
You ought to be more careful. <laughs> You'll put an eye out.
Dobra. <laughs> Już mi się podoba. Młot. Na pewno będziemy go używać nie tylko do rozwalania desek.
Give me some skulls and one of these, it's a party.
No nic, kontynuujmy wyprawę na sam dół.
Stone, it's Quinn. We Picked up a mayday from Miller. Give me a sit rep.
The chopper's foobarred. I ended up a few blocks away. I'm gonna rendezvous Alpha now.
Stone, how many times do I have to tell you to wear your seatbelt?
Eat me, Rodriguez. What's your 20?
We're in front of the museum. You know, where we're supposed to be. Where the hell are you?
Stay put. I'm on my way.
Roger that.
Widzę, że aktora nie zmienili, głos wciąż ten sam. Ja się tu trochę plątam. Za jakąś amunicją lub sekretami, ale chyba dupa blada, nic nie ma. Więc ciśniemy na sam dół, na zewnątrz. No całkiem zacnie, dużo szczegółów i elementów otoczenia. Jest nasz... Jeb! <laughs> Dostał w czerep.
What are you looking at?
<laughs> Dobrze, że nie musimy z nim walczyć na tym etapie gry, bo jakoś nie widzę przyszłości z takim orężem. No i jeb, pięknie. <laughs> Muszę przyznać, że to bardzo satysfakcjonujące. Dobra, idziemy dalej. Świetne. No, jest ich więcej. O. No. Póki co nie jest to jakieś wymagające, no ale znając życie to się rozkręci wkrótce. Dobra, ciśniemy dalej. Zdrowie, zdrowie.
Stone, come in. Where are you?
Rodriguez, I told you I'll be there in a minute.
It's Jones. Rodriguez took... Oh, Jesus Christ!
<laughs> Czyżbym słyszał tego?
Oh, shit.
Wręcz ikonę tej gry. Najbardziej charakterystyczny przeciwnik całej serii. Bezgłowe kamikadze. Dobra, tu wejdziemy. O, czyżby tu był jakiś sekrecik? Aha. Jeszcze raz.
Co, nic tu nie ma. Są trampy. Sekretny, klasyczny strój odnaleziony. Cóż. Tu mnóstwo zawsze było w Serious Samie sekretów, tak więc warto się rozglądać. No ale dobra, gdzie teraz? No tutaj jest jakiś tyszel. <clears throat> Ja pierdolę. <laughs> Zostawię to bez komentarza. Więc co dalej? Aha. Całkiem fajna fizyka. Frostbite to nie jest, ale i tak dobrze wygląda. Jak w tym filmie Dzień Niepodległości. Tam też tak przyjebał statek obcych. O kurwa. Je. Je. I, a kurwa. Je. <laughs> Chyba nic nie widać przez tą krew. Pięknie. Cyk. No tu coś. Pancerz. Przydałaby się jakaś nowa broń, bo to tak z tym młoteczkiem już za długo trochę chodzę. O, coś tu jest. Jest.
Mr. Smith, Mr. Wesson, glad you could make it.
<laughs> Suchary niezmiennie na poziomie od pierwszej części. O, jest, przyjaciel. Siema, Eniu. O. No, zaczyna się. Tu mamy paru dyszli. Chyba wszyscy. Albo nie. Tu jest. Popapane. Dobra. <clears throat> Rozejrzyjmy się tutaj wszędzie.
O, o. No, tylko dwóch. <laughs> Ale pięknie jebli. O, o! No właśnie. Hammer time! Tu jeszcze sprawdzimy. Czegoś nie ma. Jest jakieś życie. 159, nieźle. Muzyczka gra, ale nic nie widzę. No tam jest. Jest też głąb, też głąb. Palmą poruszało. O, o, o. Nic tu nie ma nigdzie. No tam coś jest za płotkiem. Wejdziemy tam? Pewno. Sekret odnaleziony, amunicja do karabinu. O, tam jeszcze coś jest, ale jak tam się dostać? Tak nie działa. No nic, chyba dupa. Jakaś walizka. Dobra, jebać to. O, o.
Put a sock in it.
O, wiedziałem. Kurwa. No, to jest to. Dobra, nuta. Bebechy wszędzie latają. Się jebło. O, jaki dym zostaje po wybuchach. Dobra opcja. O, I ilu was tam jeszcze jest? Chyba wszyscy. No to był niezły przedsmak tego, co pewnie się będzie dziać cały czas w tej grze. Na razie mi się bardzo podoba. Gra chodzi w miarę płynnie. Nawet przy nagrywaniu. Grafika jest całkiem zacna.
Quinn, I've got a visual on the chopper.
Całość też zajebista.
What's Alpha's status? I lost contact.
Dźwięk.
In pieces.
God damn it! Any survivors?
Negative. And it's too hot out here to hang around. I'm heading inside to find Professor Stein.
Copy that. Watch your six, that place is probably full of aliens.
It's about to be full of dead aliens.
No, tłumaczenie też nawet dobre, tylko tam widziałem bubel. God damn it, cholerny świat. No cóż. No i lecą też przyjaciele. Kurwa. Bum. Bum. I bum. I bum. I bum. I bum. I bum, i bum, i bum. Jeszcze, kurwa. Więcej was tam matka nie miała? Jasna dupa. Kurwa. Ładny ambaras. Chyba wszyscy. No. No kurwa. Dobra. O, ile gawiedników. Trzeba uspokoić.
<laughs> Dobra. Jakaś tablica. O, co tam było? Aha. Ciekawe. Pewnie przegapiłem na tej mapce tego multum, no ale... Aha, czyli musimy to obejść, żeby się dostać do tego muzeum. No, tam z boku. Dobra. Ciśniemy.
That one's for Jones, Bones.
Aha. Chodź, chodź, chodź. O, mamy. Łeb, który zniknął. Cóż. Jeszcze jakiś sekret tam odblokowany, ale nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie to jest. Kiedyś się tym zajmę. Na razie do końca, tak więc będzie chyba koniec. Tak jest.
Time to do a little research.
Dzięki, że oglądaliście. Do następnego. Pozdrawiam.